Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Witam dzisiaj Was w bardzo ważnym wydarzeniu, a raczej bardzo ważnej rocznicy, ponieważ mamy dzisiaj 15 sierpnia. 15 sierpnia jest to bardzo ważny dzień dla wszystkich Polaków. Są tu trzy święta narodowe, jedno kościelne i dwa narodowe. Wniebowzięcie Najświętszej Marii Panny, Dzień Wojska Polskiego oraz rocznica Cudu nad Wisłą. My dzisiaj przyjrzymy się Cudu nad Wisłą. Doszedł on. Cud nad Wisłą była to bitwa warszawska, która toczyła się od 13 do 15 sierpnia roku 1920, czyli dokładnie 99 lat temu. Niestety w roku 1920 na Polskę ruszyła ofensywa radziecka z nowo utworzoną armią bolszewicką. Dowódcą tego frontu był Michał Tuchaczewski oraz wielu, wielu innych. Siemion Budionny, Józef Stalin, Bykow i wielu, wielu innych. Plan był taki: zdobyć Warszawę, zdobyć Polskę, a co będzie dalej, to jest pewne. Jeśli Polska padnie, padną i inne kraje Europy Zachodniej. Polska była pierwsza, ale też i pierwszym państwem, który jest, no można powiedzieć, nowo odrodzone. Dowódcami polskimi był głównie Józef Piłsudski, który został naczelnikiem państwa, generał Tadeusz Rozwadowski, generał Józef Haller, generał Władysław Sikorski, generał Edward Rydz-Śmigły. Do bitwy doszło 15 sierpnia. W ten sam dzień ruszyła kontrofensywa znad Wieprza, która obkrążyła wojska radzieckie i od tyłu wyniszczyła siły radzieckie, można powiedzieć. Czemu znad Wieprza? Dlatego, że południowy front, który miał wspierać armię Tuchaczewskiego, dowodzony przez Siemiona Budionnego, który miał siłę, jaką była armia konna, nie dotarł na czas, ponieważ zatrzymał się pod Lwowem. Dlatego Polska osiągnęła zwycięstwo. Straty polskie liczyły 10 tysięcy, radzieckie prawie 30 tysięcy, z czego 25 tysięcy jeńców i kilkadziesiąt tysięcy zaginionych. Zwycięstwo wielkie, nieprawdaż? Myślę, że tak. Naprawdę, bitwa była wielka, choć wojna się jeszcze nie skończyła. Zakończyła się pokojem ryskim w roku 21. Myślę, że w tym momencie mogę się z wami pożegnać i zaprosić do kolejnych odcinków, które już niebawem. Na pewno bitwa odbiła się piętnem dla naszego kraju, czego właśnie mamy dzisiejszy dzień. Jedno z najważniejszych świąt państwowych. Myślę, że jest warte upamiętnienia i niech zawsze o nim pamiętajmy. Cześć!